No cześć, zapraszam Was na wielkanocne vlogi, czyli raz, dwa, trzy, zaczynamy!
Dzień dobry, moi drodzy. No i jak to u mnie zwykle, ja się z wami witam, jak jestem na zewnątrz i co? Jedzie samochód. <laughs> Chyba tak jest zawsze. Witam się z wami, bo się nie przywitałam. Nie wiem, jak ten vlog dalej się potoczy. Czy jednego dnia, czy drugiego dnia się skończy. Zobaczymy. Jadę na pocztę, muszę wysłać coś. Powiem wam, że ale ładnie wyglądają te konary, zobaczcie. Całe w mchu zielonym, że mam mało powietrza w jednym kole i w drugim kole. I oprócz tego pada deszcz, mam czapkę, ale też mam czerwonym eyelinerem zrobione kreski, więc wiecie, pada deszcz prosto w twarz, żeby później nie okazało się, że będą czerwone łzy. Ja pójdę na pocztę, a tam pani się przestraszy, bo zobaczy, że takie czerwone oczy zapłakane, bo jednak gdybym miała czapkę z daszkiem, to może by mi tak nie padał deszcz w twarz. A tu jednak moja czapka. Jak dojadę na pocztę, to sobie <laughs> poprawię tego koka, bo mam wysoko i trochę ta czapka mi się podniosła. No, dobra, wkładam rękawiczki, bo jest zimno. Teraz idę do przejścia. Pewnie oczywiście nikt mnie nie przepuści, bo tu jest przejście dla pieszych. I tutaj rzadko który samochód przepuszcza, mimo że mają obowiązek, ale dopiero jak wyjmę telefon, to nie zatrzymają się. Udało się, przeszłam, wow! A dlatego, bo samochodów nie było. Akurat dwa przyjechały i nie było kolejnych. Bo rzadko kiedy tutaj przepuszczają, naprawdę. To jest strasznie męczące, bo stoicie i stoicie, a samochody jadą i jadą, mimo że chyba przepisy się zmieniły, że samochody powinny przepuszczać pieszych. Przynajmniej ja przepuszczam, bo się boję mandatu, a poza tym no też się stawiam po stronie innych ludzi, którzy chcą przejść, nie? A nie, a bo ja przejadę, nie będę się zatrzymywać. Coraz większy ten deszcz pada. Mogłabym jechać samochodem, ale Co to jest deszcz? Świeże powietrze. Patrzenia na mnie. Deszcz spowoduje, że mi się mój rower troszeczkę opłucze z kurzu, no bo jednak całą zimę stał, a ja go jeszcze nie przyszykowałam. Pamiętacie tutaj takie dziwne przejście, co kiedyś wam pokazywałam? To zobaczcie, jakie mądre rozwiązanie. A ja tutaj myślałam, że nie wiem, jak oni to zrobili, a tu jednak słup stoi, a są przejścia dwa. A przypomniało mi się, to chciałam wam ostatnio powiedzieć, odnośnie tego Shein, AliExpress i tak dalej, że wszyscy pokazują takie do sklejenia opakowań plastikowych, co nie, że to się na gorąco skleja. I ta torebka wtedy się nie otwiera. I to wszyscy pokazują, ale nikt nie pokazuje, jak tego używa. Ja kiedyś to kupiłam, no i absolutnie to się nie sprawdza. Absolutnie. Może teraz są lepiej wykonane i lepiej działają niż, czekajcie, ta strona. Tutaj się wraca, tu się jedzie. No, może teraz są lepsze te sprzęty, ale wydaje mi się, że no nie wiem. Dobra, kończę. Zimno mi w rękę. Że poczta mega zakorkowana. Mam nadzieję, że mnie słychać przy tym szumie. Zaszłam jeszcze do sklepu, kupiłam mega wielkiego kalafiora. Dobra, lecę robić obiad. Mam nadzieję, że mały śpi. No, i teraz na czerwonym stoję. No ładnie, ja już jestem w domu, patrzę, a mi zegarek cały czas liczy, jak jadę na rowerze. 41 minut już podobno jadę. Miało być dzisiaj Shein, ale przesuniemy na kiedy indziej. Ja już jestem w trakcie robienia zakupów, powiem wam, takich zakupów, takich no codziennego życia, czyli jakiś proszek kończy się. Co, już się skończyło? Bo mamy... Aha, dobrze. Wiecie, okres gilowy. Kurde. Tak to jest, jak chodzą dzieci chore do szkoły i potem moja wraca. Już był temat ten poruszany, więc o tym nie rozmawiajmy. Shein będzie, nie wiem, jutro, pojutrze, nie wiem kiedy. Ja tutaj mam pierś, odmroziłam sobie, nawet troszkę ją za bardzo <laughs> odmroziłam, będę robić obiad. No więc tyle czasu pokazało mi, że jechałam na rowerze, ale dobra, to tylko pokazało, bo w rzeczywistości kalorii tam dużo będzie mniej spalonych. Odmroziłam pierś. O nie! Będziesz teraz tam intensywnie mi grzebał w szafce. No muszę troszeczkę ją rozklepać. Zamarynuję ją na chwilę, bo już mamy w sumie 14 godzinę. Zamarynuję, ale muszę nie rozklepać. Zamarynuję ją na chwilę.
I co? Ale nie potłuczesz mi tam słoika, Ptysiu? I potem na grilla. A, kupiłam kaszę gryczaną, bo ja to kaszę gryczaną jem bez ziemniaczków. Poczekajcie, zaraz będę tłuc. Uwaga, uwaga! A się przekręcacie, ale nie spadniecie, bo na kablu jesteście, więc zatrzymam, żeby nie było tak za głośno. Kto tak robił w dzieciństwie? Ja. Słoneczko zaszło, a my tutaj mamy nową lekturę do czytania, bo chyba Wam nie powiedziałam, nie wspomniałam. I teraz czytamy coś takiego, czyli detektyw Pozytywka. Na początku myślałam, powiem Wam, że to taka męska książka, no i tak dalej, ale nawet ciekawa, a co najlepsze, jest dobrze napisana, czyli rozdziały są, dużo jest obrazków, co to jest fajne dla dzieci, i rozdziały są krótkie, bo no u nas to jest tak, że Nikola lubi, jak czyta, patrzeć sobie na obrazek, no i te rozdziały, jak są tak fajnie napisane, że są krótkie, tutaj jest dużo takich rozmów, nie ma, wiecie, tego, jak się nazywa ta osoba, co ona opowiada tej książce? Lektor? Nie, tak? Nie, nie. No, taka osoba, <laughs> która mówi, co tam się dzieje, a potem aktorzy, nie aktorzy, później postacie opowiadają. No nie wiem, dobra, to właśnie to. No dobra, czytamy sobie kolejną książkę. Tak naprawdę dużo na mnie nie zostało. Oskar lubi też słuchać, więc no wiecie, czyta Nikola, no i on sobie słucha tam, jak to on, śmieszne, to jest detektyw, uwaga, nie zgadniecie, detektyw Martwiak.
I detektyw pozytywka, różowe okulary. <laughs> Jak Nikola czyta martwiak, ja mówię, matko, co to? I przypomniała mi się taka Pani Róża. Jak to było? Taki był film. Pani Róża, taki miała różowy dzbanek, filiżanki i tam był chyba też, a nie, tam był Ponurak, a nie Martwiak. A właśnie mi się skojarzyło z nim. <laughs> Nie wiem, czy to oglądaliście, bo nie wszyscy to lubili, bo to takie było, no, specyficzne. A ja to lubiłam oglądać. <laughs> Herbatka u Pani Róży. <laughs> Dobra. Książka książką, może nie wszystkich interesuje, ale też powiem Wam, że bardzo ciekawa i taka dla dzieci do poczytania też myślę, że no ciekawa, bo tu są zagadki. Detektyw ma różne zagadki i na końcu mamy pytanie. Gdzieś tutaj Wam pokażę. Jest pytanie, które dzieci muszą odpowiedzieć na nie. Ale jak nie wiedzą, z tyłu mamy podpowiedź. Czary mary na razie Nikola na wszystkie, to jest dużo części, na wszystkie odpowiedzi znała, ale można sobie zawsze później przypomnieć. O, tutaj zagadka pierwsza, druga, tralala i tak dalej. No dobra, bo może Was to nie interesuje, ale jak Was interesuje, to możecie coś takiego dzieciom kupić, wypożyczyć, bo bardzo ciekawa książka. Polecamy z Nikolą i Oskarkiem. Moi drodzy, zobaczcie, która godzina. Pora się pożegnać. Ja już się z Wami żegnam. Idę zrobić inhalację jednemu, drugiemu, nakarmić, uspać i o 21:35 jest program, który będę oglądać na TVN-ie, więc no, chcę ich ogarnąć przed tym. Do zobaczenia, papa, do jutra. Papa, ja już w piżamie, czekam tylko na to, aż te inhalacje się skończą, więc pa, pa!